Koziorożec, tydzień dla Was od 15 do 21 stycznia. Moi drodzy, moje drogie koziorożce, a szczególnie panie spod znaku koziorożca, musicie uważać tutaj w tym tygodniu, ponieważ przykoleguje się do Was mężczyzna, który będzie Wami zainteresowany, będzie flirtował albo namawiał na spotkanie czy na randkę, natomiast ten mężczyzna będzie w związku, tak? I będzie go interesował po prostu trójkąt, jakaś zabawa. Także obojętnie, czy jesteś panią koziorożcem wolną, stanu wolnego, czy jesteś w związku, uważaj na takiego mężczyznę, który po prostu będzie chciał w jakiś sposób Cię wykorzystać. We wtorek i w środę masz bardzo dobry czas na to, aby ruszyć gdzieś w podróż, jeśli planujesz albo nie planujesz. To jest dobry czas, aby po prostu ruszyć do przodu z jakimiś sprawami, z jakimś projektem. Bardzo możliwe, że w niedzielę otrzymasz jakiś prezent i to niespodziewany. Natomiast sobota to dobry czas na to, aby zakańczać różne znajomości albo odejść od jakiejś znajomości, od jakiejś sytuacji, która po prostu Was już męczy.